Piknikowanie to stan emocjonalnej i pozytywnej różnorodności.
Wiadomo już, że to zjawisko masowe.
To właśnie to. Piknikujemy.
Owacjami powitano kolekcję mody Piknik.
Piknikowanie to jak inspiracja. Kreowanie trendów. Tak.
Nawet w internecie. Bogactwo składników. Bogactwo życia. Ups.
Piknik. No i piknikujesz.
Wilhelmie Tell, twoja ręka drży, trafisz w mą pierś!
Drogi synu, ścieżki pana są często nieznane.
Wiem, ale drogi twoich strzał także, ojcze. Strzelmy Red Bulla!
Ustrzelić byka, żeby starosta posądził nas o kłusownictwo?
Ależ skąd, ojcze? Red Bull to napój energetyczny. Ożywia ciało.
Aby mieć pewną rękę?
I umysł.
Masz na myśli, że nie strzała leci ku jabłku, lecz... Ach tak! Jabłko leci do strzały, a dopiero potem na twą głowę.
Tak, ojcze. Fortele jak ten uczynią cię sławnym. Red Bull doda ci skrzydeł!
O rety!
Lśnią, błyszczą, bawią. Sensor Excel. Nowa kolekcja maszynek Gillette dla kobiet. W trzech srebrzysto-pastelowych kolorach. Dlaczego golenie ma być nudne? Noś się gładko. Sensor Excel. Niezwykle gładko. I baw się dobrze.
Wakacje, lato i odlodowa miłość w McDonald's. Nowość! McFlurry. Wyjątkowe lody śmietankowe zmiksowane z chrupiącymi kawałkami batona Lion lub z mocno czekoladowym Nesquikiem. Oto wyjątkowo lodowata propozycja McDonald's na gorące lato. Robi się gorąco, więc przełam lody w McDonald's za niecałe 3 złote.
Zapracowany reporter ma dość nieustającej rywalizacji. Postanawia wybudować domek w wiejskiej głuszy. Cisza, spokój, oj, niepoprawny marzyciel. Marzenia o spokoju porywa lawina gagów. Chevy Chase w rozkosznym domku w niedzielę 11 czerwca o 21:00.
Pani Izabela i królowe grała, i hrabinie, a raz nawet Matkę Boską.
Studenci pokazali mi w gazecie ogłoszenie o licytacji.
Co się stało? Jeszcze się dużo zmieści, a co w łóżku jest nie do ruszenia.
Wielka Gwiazda, licytacja i pamiątki rodzinne. Izabela. Na pierwszy odcinek pilotowej serii nowego serialu zapraszamy we wtorek o 20:00. W roli tytułowej Beata Tyszkiewicz.
Spróbuj Tchibo Gran Cafe. Kawy czarnej jak noc. O smaku czystym jak anioł. Kawy palonej piekielnym żarem. By smakowała ci tak słodko jak miłość. Odkryj fascynującą Tchibo Gran Cafe. Tchibo, podaj to, co najlepsze.
Już jest. Domestos żel do WC o potrójnym działaniu. Po pierwsze, usuwa zarazki. Po drugie, zapobiega powstawaniu kamienia. Po trzecie, na długo pozostawia przyjemny, świeży zapach. Nawet uzupełnianie jest higieniczne, bez dotykania. Domestos. Doskonała czystość oraz długotrwały świeży zapach.
Nowe taryfy Sim Plus. W weekendy i święta rozmawiasz za grosze. A w dni powszednie taniej już od 17.
Tylko tyle? No mówię ci. Świrujesz. Słowo, że nie. Jakim cudem? Oj, no to sam sprawdź, ciemniaku. Ale numer. Lody Algidy za złotówkę? Lecim po więcej. Mhm.
Algida. Najmilszy sposób na wydanie złotówki.
Miałam 40 lat i jeden dzień, kiedy urodziłam córeczkę. Ten mały aniołek, który pojawił się w moim życiu. Po prostu brak mi słów. I te wszystkie wspaniałe oczekiwania. Ideał, czyste piękno. No i Benz. To niewiarygodne, co mała dziewczynka potrafi zrobić ze swoimi pięknymi, czyściutkimi ubrankami.
Jeśli chcesz, żeby twoje rzeczy były naprawdę białe, sięgnij po Vizir.
Niektóre mamy w moim wieku uczą swoje dzieci geometrii. My gramy w koci koci łapci.
Wielki boks w Polsacie. Sylwester Stallone jako legendarny Rocky Balboa szuka swego następcy. Kto zdobędzie tytuł mistrza wagi ciężkiej? Rocky 5, 12 czerwca o 21:00.
Załoga ambulansu pierwszej pomocy, matka, Szybki i Cycatka wszelkimi sposobami walczą o przetrwanie firmy zagrożonej konkurencją. Raquel Welch, Bill Cosby i Harvey Keitel. Łapiduchy. W środę 14 czerwca o 21:00. Polecamy.
Gdzie ci mężczyźni prawdziwi tacy?
Już w najbliższą sobotę o godzinie 16:20 dalszy ciąg wspomnień najlepszych lat polskiego piłkarstwa. Zapraszamy na kolejny hit Mistrzostw Świata z roku 74, mecz Polska-Włochy. Ale to nie wszystko. Już teraz zachęcamy do udziału w specjalnym konkursie. Nagrody to 3 zestawy gier telewizyjnych wraz z grą, dzięki której będziesz mógł rozgrywać własne mecze piłkarskie. 0786 700. Zadzwoń i odpowiedz na pytanie, z jakiej odległości od bramki wykonywany jest rzut karny. Z 16 metrów, 13 metrów, z 11 metrów. Zadzwoń teraz i wygraj. Emisja losowania 26 czerwca o godzinie 23:35, a szczegóły konkursu w gazecie telewizji Polsat.
Chcesz mieć piękne i mocne włosy? Używaj właściwego szamponu nowej Schaumy ze wzmacniającymi witaminami, dzięki którym poczujesz, że twoje włosy są mocniejsze. Bo nowa Schauma nie tylko pielęgnuje włosy, ale również wzmacnia je.
Aż po same końce.
Aż po same końce.
Aż po same końce.
Schauma firmy Schwarzkopf. Wielka promocja. Kup dwa produkty firmy Schwarzkopf do wygrania 6 samochodów Nissan Micra i 30 tysięcy poradników Świat Pięknych Włosów. Szczegóły na ulotkach.
Miałam sen. Podchodzę do krawędzi wieży i wykonuję perfekcyjnie 2,5 obrotu w tył. Czy kiedykolwiek mój sen się spełni? Nie, skaczę o tyczce.
Niestety sportowców biorących udział w olimpiadzie obowiązują ograniczenia. Na szczęście nie dotyczy to kibiców. Wystarczy mieć kartę Visa.
Nawet nie umiem pływać.
Visa, jedyna karta akceptowana na Igrzyskach Olimpijskich. Karta Visa Banku Gospodarki Żywnościowej S.A.
Detektyw John Moss słynie z wybuchowego charakteru.
Dostajesz nowego partnera, Raya Casanova, zwykłego policjanta. Nikt nie może wiedzieć, że to Nick Lang.
Możesz mnie przywiązać gołego do samochodu i ciągnąć po rozbitym szkle, ale na to nie pójdę.
Praca z jakimś aktorzyną to nie na jego nerwy. James Woods i Michael J. Fox. Ciężka próba. 13 czerwca o 20:30.
Andrzej Gołota znowu walczy. Porażka z Michaelem Grantem to już przeszłość. W swoim ostatnim pojedynku Andrew rozniósł Markusa Rodę. Teraz w Las Vegas czeka na niego kolejny przeciwnik. W niedzielę 18 czerwca o godzinie 18:10 zapraszamy Państwa na walkę Andrzej Gołota-Orlin Norris. Do zobaczenia na ringu.
Klub Różowej Landrynki 0786 556. Tutaj poznasz wspaniałych przyjaciół, a wtedy porozmawiamy o programie Różowa Landrynka. Zadzwoń 0786 556.